Kiedyś chciałaś się zająć medycyną estetyczną. Co się stało, że właśnie nie medycyna estetyczna? I czy nadal gdzieś tam myślisz o tym kierunku?
Nie, <laughs> już nie myślę. No właśnie, to jest tylko taka historia, że po prostu nagle poczułam, że ta psychologia, że ciągnie mnie do tej psychologii, ale no też mogę powiedzieć szczerze, że rozszerzona chemia mnie pokonała w liceum.
Co myślisz o takiej medycynie estetycznej?
Myślę, że to jest po prostu wybór każdego człowieka, jeżeli chce właśnie zaingerować tak w swój wygląd. Też nie sprowadzałabym medycyny estetycznej tylko powiedzmy do takiego poprawiania stricte urody, ale może też wyleczenia jakiegoś swojego kompleksu, może z jakiegoś, nie wiem, wypadku chociażby, czy z jakiejś własnej traumy. Więc myślę, że to jest wybór po prostu każdego człowieka. Ja natomiast nie korzystam na ten moment z medycyny estetycznej. No i też myślę, że po prostu wszystko jest dla każdego z umiarem, o tak bym powiedziała. Jestem po prostu po stronie prawdy, że kłamanie nie jest w porządku, jeżeli mówi się, że się nie korzysta, a się korzysta. A z drugiej strony propagowanie tego, nie wiem, czy to jest jakby w porządku, żeby tak namawiać. Myślę, że każdy powinien mieć właśnie wpływ na to, co sam robi ze sobą.